Czos, Jesiona i historia wiecznej miłości. Nad jeziorem Czos, położonym nieopodal Mrągowa, unosi się cicha, stara opowieść. Niewidoczna dla oka, ale wyczuwalna w powietrzu, zwłaszcza o zmierzchu, gdy fale szemrzą spokojnie, a wiatr tańczy wśród liści. Miejscowi od pokoleń powtarzają historię młodego małżeństwa, rybaka o imieniu Czos i jego żony, pięknej i łagodnej Jesiony. Żyli skromnie, ale szczęśliwie. On codziennie wypływał na jezioro, by łowić ryby, a ona dbała o dom, ogród i wszystko, co wokół nich rosło i żyło. Ich miłość była cicha, lecz głęboka, jak toń jeziora, nad którym się wychowali. Pewnego dnia los zadrwił z ich spokoju. Czos, jak co dzień, zarzucił sieci, ale tym razem złowił coś niezwykłego, małego jesiotra, młodego potomka króla ryb. Wieść o tym zdarzeniu dotarła do władcy wodnych głębin. Rozwścieczony stratą swojego dziecka, zwrócił się do boga Perkuna, władcy niebios i burz, z prośbą o zemstę. Perkun, poruszony gniewem rybiego monarchy, zesłał na jezioro potężną burzę. Niebo pociemniało, wiatr zawył, a fale uderzały w łódź Czosa z coraz większą siłą. Wicher w końcu przewrócił jego łódź. Rybak zniknął w odmętach jeziora. Gdy wieść o tragedii dotarła do Jesiony, serce jej pękło. Płakała dniami i nocami, nie jadła, nie spała. Tylko siadała nad brzegiem jeziora i patrzyła w dal, gdzie po raz ostatni widziała swojego ukochanego. Jej łzy wsiąkały w ziemię, a żal rozbrzmiewał w wietrze. W końcu nawet Perkun poczuł wyrzuty sumienia. Nie chciał widzieć więcej jej cierpienia. Z litości postanowił zakończyć jej ból, ale w sposób, który pozwoliłby jej na zawsze pozostać blisko męża. Zamienił Jesionę w drzewo, smukłe, ciche, pochylone nad taflą wody. I tak stoi tam do dziś. Jej konary łagodnie szumią, jakby szeptała imię swojego ukochanego. Jezioro nazwano Czosem, by nikt nie zapomniał o młodym rybaku i jego tragicznej śmierci. A drzewo? Niektórzy mówią, że jeśli usiądziesz pod nim tuż przed zachodem słońca i zamkniesz oczy, możesz usłyszeć westchnienie Jesiony i poczuć tę miłość, która, choć przerwana przez burzę, nigdy nie zgasła.